Dobra, już jestem. Kolejny odcinek. Zagrajmy w Dishonored. Jeden z ostatnich już odcinków. Muszę w ostatnim odcinku bardzo zlamiłem. Dobra, koniec zabawy, Zdziro. Umrzesz śmiercią męczeńską. Już umarłeś. Jest mana. Jest życie. Życia mam 3 poty życia. Wow, Jezu, jaka... Jezu, jakie bogactwo. Nie mogę więcej amunicji tego typu. Z nimi to chyba naprawdę nie ma co się bawić. Z nimi chyba naprawdę nie ma co się bawić, bo jednak lepiej wejść i ich wszystkich rozjebać tak naprawdę. Przepraszam za wyrażenie, ale tak naprawdę muszę go zabić.
I didn't think it could. I always thought one of you, the strongest of you, might kill me, but not a stranger. A man not trained in our methods.
Nie widzą mnie, dobrze.
But perhaps he will.
Tamten zaraz mnie zobaczy.
Remain on watch and kill him if you can. Maybe you'll surprise us both.
Ich jest tu więcej.
He's dead. Farewell, Lord Regent, Royal Spy Master, Hiram Burrows.
Ten jest tu, ten jest tam.
You small, worried man.
Tam jest martwy.
You'll never know how many times I've thought about trying to get close to you again.
Nie widzi mnie, jaka ciota.
Just to put metal in your eye.
Co to za dźwięki? To chyba te moje moce. Ale się boję ich, bo są przerażające.
But someone beat me to it. Someone very dangerous, it seems. Good riddance to you, sir. So many schemes you had, and so many contracts. How many people did I kill for you? None like the last. None like her. I'd give back all the coin if I could. No one should have to kill an empress.
Dobra, polecimy na górę. Tu jest zamknięte. Są coiny. Nie wiem, czy zbieranie tych coinów jeszcze ma sens. Bo nie wiem, czy będę jeszcze w stanie cokolwiek kupić. Po prostu nie jestem pewien i tyle. Zapiszę sobie grę na drugim slocie. Albo czemu? Czekajcie, load game. Save game. Nie, na pierwszym i będę... Cholera, nie wiem, nie będę wiedział, który wczytywać.
Ty mnie tu nie widzisz. O Jezu! Sorcia, przepraszam za to. Ty umrzesz w męczarni, suko. No gdzie jesteś? Dobra, load game. Zrobiłem to zbyt szybko i pochopnie. I czekajcie, muszę zrobić ciątko. Dobrze, jestem tu. Ło, klatki spadły. Muszę zrobić cięcie, bo to telefon mi dzwonił. Okej, sieman. Co ja gadam? <laughs> Jezu, jak ja głupi jestem, jakbym od nowa odcinek zaczynał. Dobra, wiem tyle, że ten typek kiedy... Wiem tyle. Jeśli się spóźnię, to on ucieknie. A do tego nie mogę na to pozwolić. Jezu, spadłem. Nie mogę pozwolić na to, żeby on uciekł. Więc... No, nie mogę na to nie mogę po prostu na to pozwolić, żeby on uciekł, bo wtedy wiem, że... Bo wtedy wiem, że będzie lipa. Tyle powinienem wiedzieć. A wiecie co, chyba... Balety... Gdzie uciekasz? Wracaj tu! No co? Gdzie on jest? Aaa, coś mnie bije.
Now we fight a duel that no two others could fight against the ticking clock.
O, coś spowolniło czas i nie wiem tylko co. O, zginę, dobra, już umarłem. Więc tak, to nie był dobry pomysł, ale muszę go zabić, no to nie ma... Ale czy ja mogę go zabić? Czy w ogóle jest taka możliwość? Na pewno muszę zdobyć klucz, to jest podstawa. Tutaj jest, ma kilku kolegów, których ja bym... Nie! Jezu, złą moc miałem. Złą moc miałem wyjętą i tak zepsułem. A, kurde, na początku wczytywania te spadki klatek to jest masakra. Nie mogę chodzić tak normalnie, bo zaraz mnie tu przyfilują. Jak daleko mogę się teleportować? Tam. Nie zobaczysz mnie.
Tam ktoś może być, więc lecimy dalej. O cholera, widzieli go. No nie był dobry pomysł, ale... Dobra, trudno. Mówi się trudno. Nie chcę tutaj wszczynać alarmu. To zapiszemy sobie grę na slocie numer <clears throat> 2. Jakbym cokolwiek zepsuł. Na górę nie idę. Pójdę tutaj. I pokminimy z okiem. Tam jest na dole, tutaj. On tutaj nie wychodzi, prawda? Nie wychodzi. Więc dobrze. To czego ja mogę użyć w takim razie, żeby go... <clears throat> Wezmę sobie to, spowolnienie czasu na razie. Ale tamten... Muszę zrobić... <clears throat> Muszę to zgrać w czasie, żeby ten był odwrócony. Dobra, teraz.
See how you fare against my assassin. Nice try, Corvo. And now we fight that no two others could fight against the ticking clock. I've waited for this. Let's see if the outsider will save your life.
A, umarł! Chyba, tak, umarł. Uff, dobra.
So he's dead.
Jest w miarę, zapiszę sobie... Nie mogę zapisać gry jeszcze. A, bo ktoś tu jeszcze jest!
Farewell, Lord Regent.
Jezu, ile ich jest!
Spy Master.
Posrało was, panowie!
Hiram Burrows.
Pojebało.
You small, worried man.
Taki walec.
You'll never know how many times I've thought about trying to get close to you again.
Ty umrzesz? Ty umarłeś? Ty umrzesz.
Just to put a piece of sharp metal in your eye.
Wszystko jasne, tak?
But someone beat me to it. Someone very dangerous, it seems. Good riddance to you.
Sekundę. Ile mam pot? Dwie. Dobra, to sobie zużyję. I ile mam?
So many schemes you had, and so many contracts.
4. <clears throat> To też się uleczę, dobra.
How many people did I kill for you? None like the last. None like her. I'd give back
Dobra, zapiszmy <clears throat> grę na drugim slocie. I jest dobrze.
all the coin if I could. No one should have to kill an empress.
Znaczy może nie jest dobrze, jest w miarę, tak to ujmę.
Powiem tyle, że jest w miarę. O, kolejny eliksir. Jak słodko, jak słodko, ten typek spierdolił. A tam sobie leży. Co, kochanie?
I have one more surprise for you. I asked for my life when I killed your empress and took her daughter. Something broke inside me. Now I see the design on the back of your hand, the mark of the outsider himself. And I remember all I've done. The years of waiting for the right moment to step forward from an alley and drive a knife between the ribs of some noble. All the money exchanging hands from one rich bastard or another. Killing for one of them one year, then being paid to kill him in return the next. I remember bending at the shrines, listening as the outsider whispered that I was going to change things, that I was somehow important. It felt good. Made me believe I was powerful. But what have I accomplished? More than you have, or much less. Now I want nothing but to leave this city and fade from the memory of those who reside here. I've had enough killing, so my life is in your hands. Make your choice.
<clears throat> Mamy wybór. <clears throat> Przepraszam. Mamy wybór, zabić go albo zostawić go przy życiu. Wiecie co ja zrobię? Zostawię go. Zostawię go, nie zabiję go, dlatego że
And you choose mercy. Extraordinary.
nie chcę go zabijać, ponieważ nie widzę w tym sensu. Wiem, że to był mój cel, ale wiem, że moim celem jest się zemścić, ale tak naprawdę <clears throat> cholera. Coś poruszyło mnie i nie chciałem go zabijać, dlatego go nie zabiłem. Może jestem głupi, może nie wiem, ale ja bardzo często jak gram, to bardzo wczuwam się w postać, którą gram. I przydałoby się serducha użyć. Czekajcie, może do góry podejdę i tu skoczę. Runa jest jeszcze 14 metrów w dół. Dobra, bo tak zastanawiam się, gdzie ona będzie. Tu jest runa, sobie leży. Podnieś. Bardzo... <clears throat> Przepraszam za gardło. Ja bardzo wczuwam się w postać, którą gram. Bardzo...
Bardzo lubię zżyć się z postacią, na przykład kiedy gram w jakieś gry, gdzie mój wybór będzie znaczący dla fabuły, właśnie wybory moralne, to po prostu w takich momentach bardzo lubię pomyśleć, co <clears throat> nie co zrobiłby bohater, tylko co ja bym zrobił w takiej sytuacji. Lubię właśnie brać to wszystko na siebie jakby. Czy ja znowu jestem tam, gdzie być nie chciałem? Bosko. Target the floor. Czy ja znowu będę walczył z tymi frajerami? Nie, nie. <clears throat> Nie. I nie wiem, jak mam iść, ale dobra. Zapiszę se grę, nowa lokacja. Więc będę musiał znowu walczyć z tymi wackami cholernymi. Dobra, trudno. Mówi się trudno i płynie się dalej, i płynie się dalej. Idę na kuckach, bo nie wiem, co mnie tu... Znowu to. I znowu oni, znowu latarnie, znowu wojsko. Jezu, to są ciała. Ups. Jest tam pan Wacław. Pójdźmy do niego. Ale najpierw zapiszmy grę. Nie wiem, ile jeszcze gry mnie czeka. Patrząc teraz, to myślę, że nie dłużej niż godzina.
See anything? I must be in a basement. There's no hospital. I told you that. You think they round people up because there's a cure?
Mogę ci jakoś pomóc? Nie chcę cię dusić.
They're city guards. They're supposed to protect people.
There's city guards. Bla, bla, bla. To wszystko zrozumiałe jest.
I do to helping people from people like us.
Wszystko jasne. W tej lokacji co możemy znaleźć? Runę za 50 metrów tam. Tu za 100 metrów, dobra.
These waters are greedy. They will never give back what they have taken.
Fajne to serce. Patrzcie, zobaczcie, co się dzieje w środku.
Even the terrible floods were not enough to wash away the sorrows of
Slave wagons brought a
Siema, ziom, ty mnie nie atakujesz?
those.
on top of it and right out of here. Okay, great, smart guy. And what do we do when we hit the on one short gate?
Jak fajnie, że oni mnie nie atakują. Nie muszę ich zabijać, nie muszę się bać. Wow, ile rzeczy. Balety, życie, pieniądze, radość. Kochanie, wróciłem. Honey, I'm home. Ah, od razu lepiej się czuję. Gdzie była ta runa?
Co jest? Ja pierdziu. Tam był, to ja tam nie chcę. To ja tam nie idę. Foszek, nie idę tam. Dobra, wypiję sobie potę. Jozią. Fajnie, bardzo fajnie, że nie muszę. Dobra, teraz to już koniec. O nie, to jest ten moment z gameplayu, którego ja nie cierpię. Tu jest masa tych frajerów. A ja nie mam wyboru, muszę z nimi walczyć. Dobra, na drugim slocie zapisujemy teraz. Ja pierdziu, nie. No i znowu teraz będzie skradanie się 5 godzin. Bo ja nie umiem z nimi walczyć. Czekajcie, przejmowanie. Coś podobno ktoś mi mówił, żeby to jest to. Control animal target. Co to jest? A nie, to jest to. Wykupię to sobie, bo to jest przejmowanie władzy nad przeciwnikiem. To mi się może bardzo, bo bardzo, bardzo, bardzo przydać. Bo na przykład jakbym sobie przejął tego jednego dużego koleżkę, to bym był w niebo wzięty, że tak to ujmę. Tam jest mnóstwo eliksirów.
Beautiful. The way you express yourself. Now shut up.
A tam jest mnóstwo tych frajerów, są dwa. A trzeba przejść przez ogrodzenie, przez które tylko oni przejdą, albo wyłączyć prąd.
They poke their heads out sometimes, but I've had my hands so full with these diseased bastards coming out of the canal, I truly can't be bothered.
Well, the tall boys have orders to burn them out. If a week.
No skacz, skacz! Spałozja. Nie, tylko nie to. Skończ. Dobra, było po cichu. A oni powinni chyba zobaczyć. Ile żarcie. Balety, żarcie, żarcie, balety, żarcie, balety. To jest to, co lubię. That's what I'm talking about. Dobra, na pierwszym slocie zapisujemy grę w razie czego. Gdzie jest moja nowa moc? To. Przydałby się ten duży skurczybyk. Jakbyś tu podszedł, to byłbym ci naprawdę wdzięczny. Co jest? Czemu nie mogłem go przejąć?
On tu idzie? Idzie, cholerny scumbager. Gdzie tornada na niego? O, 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 w miarę, w miarę. Wow, umieram, umieram, umarłem. Jeszcze nie. Dobra, użyję poty. No umrzyj! Ile ty możesz umierać, no? No bez jaj, chłopie. Ile ja razy miałem go... Nie, no to był po prostu żal. Nie, to wcześniejszy save muszę władować. To po prostu... Co? No chyba cię coś naprawdę, dziewczynko. Aha, dobra, to jest dobry save. Tak, teraz weź ich tylko kurna omiń. Z tym będzie problem. Te farfocle. Ile ich tu jest, Jezu. Zobaczcie. Tu jeden, tam, tam jeden, tu trzech. Masakra. Ej, może da się ich obejść. Pewno da się ich obejść. A, wbijaj szybko. Dobra, wbijamy. I staramy się farfocli obejść. Bo walka z nimi... Wow, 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 wow. Tu jest kolejny pan. Walka z nimi nie o tyle nie ma sensu, co nie umiem walczyć z nimi. Więc nie ma sensu. Dobra, wiecie co? W tym momencie zapiszę grę na pierwszym slocie i żegnam się z wami. Dzięki za oglądanie tego.